Siemanko, z tej strony Piotrek Krajewski, witajcie na moim kanale. Na początku takie nostalgiczne westchnięcie, bo w dzisiejszym odcinku będę Wam opowiadał o ostatnich miesiącach testowania właśnie tego Mercedesa Vito od MB Motors Mercedes-Benz. Razem zaliczyliśmy blisko 25 tysięcy przejechanych kilometrów, wiele miejscówek, wiele wspomnień, wiele wspaniałych przygód. Także w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o testach właśnie tego samochodu, Mercedesa Vito. Zapraszam! Podobno najlepiej filmy ogląda się, jak zostawicie łapkę w górę. Sprawdźcie to!
Weź mnie uszczypnij.
<laughs> Bo mega się jaram.
Jak?
Zawsze marzyłem o takiej furze. No niestety, przyszedł ten moment, zleciało pół roku, czas oddać Mercedesa już w wersji ośmioosobowej z fotelami. Jedzie do swojego domu, do MB Motors. Powtarzałem to już wiele razy, że jeździło mi się wspaniale tym samochodem. Ajajaj, powiem to jeszcze raz. Było super i nie mogę się doczekać kolejnej przygody, kolejnego samochodu. 403 godziny, 9 litrów średnie spalanie, 126 tysięcy kilometrów. To pół roku zleciało naprawdę bardzo szybko, no ale tak to jest, jak się robi fajne rzeczy. W poprzednim odcinku na moim kanale mogliście zobaczyć podsumowanie zeszłego roku i tu leci zajawka. Więc w tym odcinku głównie skupię się na samochodzie, no bo w końcu o nim jest ten odcinek. Jeżeli chodzi o główne zalety, to przede wszystkim to, że było naprawdę bardzo przestronnie.
Kozacko, co mogę powiedzieć więcej?
Mój Vito Tourer był w wersji long, czyli najdłuższej możliwej opcji Vito, czyli był po prostu najdłuższy.
Jaram się, jak wielka to jest fura, jak dużo miejsca można tutaj zapakować. No a przy okazji oczywiście widoczki.
I cyk. Zapakowana, pojemna maszyna. Kulturalnie.
W wersji 8-osobowej jest też dostępna 9-osobowa wersja, ale ze względu na komfort jazdy zdecydowałem się na dwa fotele z przodu, po prostu żeby wygodniej się podróżowało. Niestety trochę za często, ale też woziłem samochodem pompę.
Czyli niekończąca się przygoda. Wchodzi wszystko, rowery, pompy. Działa. Działa. Dzięki.
Żeby wypompowywać wodę na Kazury, bo w tym sezonie no, nie było idealnie. Zaliczyliśmy z Martą też Eurotripa.
Czy dom jest zamknięty?
Dom jest na kółkach.
A powiedz mi, jak tam ci idzie?
Bardzo dobrze.
Tak?
Tak jest.
Zbliżamy się do końca?
Już prawie. Prawie.
Bardzo
Odcinek z Bielska.
Niektóre odcinki mogliście już widzieć na kanale Dolni Morawa, Wex, Saalbach, Leogang. Więc naprawdę działo się. O tym całym wyjeździe nagramy dodatkowy odcinek, gdzie już z Martą będziemy opowiadali o miejscówkach, ale to, co udało nam się przetestować w czasie wyjazdu z tym samochodem, to spanie w nim.
Jest i ona, nasza sypialnia.
Tak jest. Super.
Super, jest dużo miejsca, jest komfortowo, pięknie nadmuchany materac, wszystko się mieści.
Kolejne udogodnienie, co w sumie w samochodach osobowych jest oczywiste, ale w busach już nie do końca, to drzwi z dwóch stron.
Można na przykład.
To było naprawdę rewelacyjne, nie trzeba było rozkminiać, można było fajnie mieć dostęp do każdej części samochodu z każdej strony. To była naprawdę kozacka sprawa. No i coś, czego nie sądziłem, że tak bardzo mi się spodoba, ale finalnie to jest naprawdę super wygoda, czyli automatyczna skrzynia biegów.
Automat do tripowania, do jeżdżenia po mieście już zdecydowanie się przyzwyczaiłem, naprawdę jest to bardzo fajna sprawa.
Wcześniej jeździłem zawsze z manualną skrzynią biegów i zawsze mówiłem sobie, to już tylko manual, ale jak pojeździłem trochę automatem, to jednak ta wygoda to jest super sprawa. Generalnie już w wszystkich Mercedesach zawsze w seryjnych samochodach montowane są automatyczne skrzynie biegów. Wydaje mi się, że w samochodach sportowych jeszcze na życzenie jest opcja właśnie manualnej skrzyni biegów, ale tak w standardzie już są tylko automaty.
Ajajaj!
Jeszcze, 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 jeszcze.
No, trzeba włączyć tryb szybki.
W zeszłym roku też dzięki MB Motors miałem okazję uczestniczyć w kilku naprawdę fajnych projektach. Te odcinki mogliście widzieć na moim kanale. Safety Experience, czyli trenowanie na torze.
Witam Was wszystkich na Mercedes-Benz Safety Experience. Jesteśmy na jednym z najnowocześniejszych obiektów doskonalenia techniki jazdy na torze Jastrząb.
Bardzo fajne doświadczenie, daje dużo do myślenia na temat jazdy i bezpieczeństwa w samochodzie.
Teraz przyszedł ten moment na wbicie do głównej fury. O kurde! Ale kosmos!
Oczywiście AMG Tour, ciągle to wspominam.
Podobało się. Miód. Miód.
Miałem okazję też testować samochody elektryczne, EQV, jak i EQA.
Wyszła taka sytuacja. Dziękuję pięknie.
Jeżeli chcielibyście wziąć udział właśnie w takich inicjatywach, które widzieliście przed chwilą, śmiało zapraszam Was do salonu MB Motors w Piasecznie i w Jankach, gdzie spokojnie możecie się umówić na właśnie takie akcje.
Ty! Ty! A tu nie.
Generalnie wcześniej nigdy nie miałem busa i to był mój pierwszy sezon w takim samochodzie i w sumie nie wyobrażam sobie, jak miałbym wrócić już na stałe do samochodu osobowego, bo ilość rzeczy, które trzeba pakować na tripy, plus jeszcze składanie odcinków, różne rzeczy, wyjeżdżanie spontaniczne, to bus to rewelacyjna sprawa. Zdecydowanie Wam polecam.
Tak? Okej. Dobra. Czyli będziemy... Aha, jedziemy... A zresztą.
Ogromne podziękowania za zaufanie dla MB Motors i całego składu. Pozdrawiam Was serdecznie.
To było na tyle w tym odcinku. Ja oddaję Mercedesa i lecę na kolejne przygody. Na razie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Tu jest subskrypcja, tu jest inny film. Do zobaczenia, ziomale!